Cześć, z tej strony MrShinRonn. Witam na moim kanale, a także na serii poświęconej modyfikacjom do Wiedźmina 3. Na samym wstępie chcę cię widzu poprosić o zostawienie kciuka do góry, jak i subskrypcji, aby mój kanał mógł się rozwijać. Dziękuję. W tym filmie chcę zaprezentować Wam modyfikację do Wiedźmina 3. Modyfikacja zwie się edycja rozszerzona. Co jest w tym modzie? Modyfikacja sprawia, że nasza gra jest trudniejsza i dodaje wiele balansu, balans rozrywki, dodaje wiele funkcji do naszej gry. Tą modyfikację będę omawiał w parcie drugim. To jest part pierwszy, czyli instalacja. I na tym się teraz skupimy. Czyli wchodzimy w przeglądarkę i pierwsza na początku będzie patch, potem będzie edycja rozszerzona i spolszczenie do edycji rozszerzonej, bo chyba nie chcecie grać po angielsku, a jeżeli chcecie, to zawsze możecie sobie w opcjach, możecie tego nie instalować. Dobra, na początek udostępnione importy, shared import, to instalujemy na początku, czyli pliki. Ja mam Next Generation, czyli wersję 4.4. Jeżeli ktoś ma wersję klasyczną, czyli Old Gen, to instaluje to pierwsze. Ja instaluję to drugie, czyli Next Generation. Dobra, tu już nam się pobiera. Teraz edycja rozszerzona Redux, Next Gen. Jeżeli masz Old Gen, to instalujesz Old Gen. My instalujemy Next Gen. Pobieranie. Oczywiście do działania tego moda potrzebne są dodatki Serce z kamienia i Krew i wino. Bez tych dodatków nie zagrasz w tego moda. Pobieramy. Dobra, pobiera nam się. I tutaj mamy spolszczenie. Pobieramy. Oczywiście do działania spolszczenia potrzebna jest nam edycja rozszerzona Redux. Tak jak tutaj piszę, że wymagana jest edycja rozszerzona Redux. Pobieramy te trzy foldery i przechodzimy do pobranych. Dobra, zaraz mi się tutaj pobierze.
I teraz, widzu, oznaczamy to klamrą, rozpakowujemy każdy folder i na początku, żeby mieć już to za sobą, wchodzimy w spolszczenie. Czyli bierzemy to, wchodzimy w mods i bierzesz, robisz to klamrą, kopiujesz, ja robię Ctrl K, ale ty Ctrl C robię, ty możesz to zrobić za pomocą kopiuj. Wchodzisz tutaj w moda, edycja rozszerzona, Next Gen Redux, mods i wklejasz tutaj te pliki ze spolszczenia. Dobra, mamy to. Teraz możemy cofnąć, możemy wyrzucić całkiem już to spolszczenie, bo ono już będzie działać. I teraz na początku, tak jak mówiłem, shared imports, czyli wchodzimy i kopiujemy na samym początku ten folder do mods. No i dobra, i teraz tak, bo wam tutaj za szybko. Wchodzimy w folder, gdzie mamy zainstalowaną grę. U mnie to jest Wiedźmin, Program Files, GOG Galaxy, Games, The Witcher i mamy mods. I tutaj wklejamy właśnie shared import. I teraz sobie cofam, usuwam shared import, bo już nam nie będzie potrzebny. I teraz na samym wstępie kopiujemy DLC i mods. Kopiujemy. OK. I teraz tak. Wchodzimy w bin, config, R4, user, PC i kopiujemy wszystkie pliki oprócz input. I tu wchodzimy tak samo, to jak mówiłem, bin, config, R4, user, PC i wklejamy. I co teraz? Może byście powiedzieli, że to już koniec. Jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę. Wchodzimy w nową przeglądarkę. Wchodzimy w edycję rozszerzona, opis i na samym dole, na samiuśkim dole zjedziecie rolką. Tutaj macie te, musicie skopiować sobie od imcam menu do W3 Enhanced Edition. Kopiujemy. Będzie nam to potrzebne teraz. Przechodzimy do DirectX 11 File List i tutaj robimy sobie Enter. Wklejamy i robimy zapisz. Następnie wchodzimy w DirectX 12. Robimy to samo, wklejamy i robimy zapisz. I teraz. I dlaczego nie skopiowałem, powiecie, dlaczego nie skopiowałeś input z tego moda? Dlatego, że lepiej, jak macie oryginalny input, zróbcie sobie kopię zapasową na pulpit. Dopiero wtedy skopiujcie sobie stąd Skopiujcie sobie stąd input. Bo jeżeli wejdziecie w grę i coś nie będzie działać, zawsze macie zapasowy plik w postaci właśnie tego pliku, no bo później skąd macie go wziąć? Od nowa robić reinstall gry, no bez sensu. Lepiej przestrzegam was przed tym i lepiej sobie zostawcie ten plik na pulpicie. Zróbcie sobie kopię zapasową tego pliku. Dalej cofamy i mamy plik input, który musimy wkleić w dokumenty The Witcher, czyli wchodzimy w dokumenty, bo tu już mamy wszystko. Wchodzimy w dokumenty, The Witcher i mamy input. I to tak samo. Lepiej sobie skopiujcie i zróbcie sobie kopię zapasową. I teraz kopiujemy, wklejamy. Możecie nawet zrobić tak, że to usuwacie i wklejacie, i wklejacie sobie to tutaj. Dobra. Coś się wam popsuje w grze, macie zawsze kopię zapasową plików na pulpicie. Przestrzegam was przed tym, bo może się zdarzyć tak, że wam coś się popsuje, a wiadomo, nie chciałbym, byście mówili, że wam popsułem grę czy coś. Dobra. Jeszcze sobie zobaczę, czy rzeczywiście, czy to wszystko. Kopiowaliśmy to, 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 tutaj ten. Tak, dobra. Włączamy grę i zobaczymy, czy wszystko działa. Chwila prawdy. Ja nigdy nie kłamię. <laughs> Dobra. Włączę sobie dźwięk z gry, żeby nie zagłuszało. I jak wejdziecie w opcję modyfikacje, macie spolszczonego moda. W3 edycja rozszerzona PL. I tutaj jak wejdziecie w grę, ale to w sumie będziemy omawiać w parcie 2, ale tutaj macie spolszczone wszystko, tu macie zintegrowaną imersyjna kamera tutaj jest, możecie sobie ją włączyć. Wiadomo, śledzenie wzrokiem, tak jak ktoś śledził modyfikację, wie, o co chodzi. Przyjazna ekonomia, przyjazny chód, więcej gniazd, szybkiego wyboru, tryb counter, eksploracja, ekwipunek. Wiadomo, w imersyjnej kamerze możecie sobie zmienić ułożenie kamery i tak dalej. Wszystko sobie zrobicie, wszystko wam omówimy sobie w parcie 2. To jest tylko instalacja. Modyfikacja działa. W nowej grze nawet to widać, bo jak weźmiemy tryb normalny, to wiadomo, o co chodzi. Jak ktoś śledził ten moda. No i co? Zobaczmy sobie jeszcze wideo. No tutaj akurat działa ray tracing, ale mówię, coś miałem tak, że nie miałem tych opcji, coś się popsuło i po prostu przestrzegam was o zawsze kopiowaniu sobie tego input na pulpit. Jeżeli wszystko działa, to po prostu usuńcie sobie tego input z pulpitu i wszystko.
Myślę, że wam się ta modyfikacja spodoba i dajcie znać w komentarzu, jak wy, czy gracie z tym w ogóle, z tą modyfikacją, czy z nią gracie, czy wam się podoba i tak dalej. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę i do następnego. Dziękuję też za zostawienie kciuka do góry, jak i subskrypcji. Trzymajcie się i do następnego filmu. Czekajcie na part 2. Siema!